Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Red Dead Redemption dwa i dojeżdżamy już do naszego obozu, gdzie będziemy mogli... O, tu jest jakaś ławka na mapie się pojawiła, gdzie będziemy mogli oddać nasze skóry, które uzbierałem po drodze, a uzbierałem ich dość dużo. Mm, no i co? I wróciłem sobie bez was.
This place, is it?
Zaczarowany las, bla, bla, bla. Dobra, ja sobie otworzę bysia, bo mam jakiegoś nowego bysia o smaku owoców leśnych, więc zobaczmy, jak to smakuje. A, to jest ten, gra w... Jak to się nazywa? Nie pamiętam. Pięć palców, o.
Ready?
Zagramy.
Hey, Arthur.
That knife's sharp enough, ain't it?
Depends. Why? You feel lucky?
Do you?
<laughs> Oh, before me, at least six generations were born in chains. And for the last three years, I've been running from every lawman and bounty hunter west of the Lannahechee River. So yeah, I feel lucky. I'm the living embodiment of luck.
That is one way of seeing things.
But I'm also skilled. And in this game, you got to have luck and skill.
And stupidity.
The Outlaw's Trinity. Luck, skill, and just a dose of stupidity. Come on, you ain't too old and too slow just yet.
After you.
As you wish. You know, we should head back up that mountain sometime and make Jenny a proper grave. Something nice. You got your bandages ready? Oh.
Okej. Nie pamiętam, jak się w to grało, ale zobaczymy.
Oh, shit.
Robiło się tak cyrklem w szkole.
Here goes.
<laughs> Okej. W, aby rozpocząć. A, W, A, W, A, W, A, W, A, W.
Come on, Arthur.
Okej. Przegrałem? Serio? Czemu mam tam message w ogóle na tym czasie? Scam. Dobra, czy musimy robić szybciej?
Ouch.
Oj.
Ah!
A, to nie jest W. Nie jest A. W, D, W, D, W, D, W, D, W, D.
Ugh. Had a bad feeling, too.
Dobra. Udało się. No nie wiem, czemu tam jest napisane message na górze, coś się zbagowało.
I got this.
Dobra, spróbuję sobie. Jak to smakuje? Dobre. Mm. Naprawdę. I to jeszcze bez cukru, a zwykły bysio bez cukru jest ohydny. Dobra. W, S, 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 W.
Yeah, yeah, you just wait.
Co? Wygrałem czy nie?
Thank you.
Bo nie wiem.
All right.
Nawet nie wiem, czy wygrałem X D. Dobra. <laughs> Idźmy odnieść y, mięsko. Skór nie sprzedaję, mięsko oddam. Znaczy nie oddaję. Oddam tylko mięsko. No jeszcze mamy domino. E, gdzie ja idę? Jestem upośledzony. Yy, przekaż.
This stew is decidedly lacking on decent meat, Mister Morgan.
Idealny stan. Proszę bardzo.
Many thanks, Mister Morgan.
Tutaj? Nie wiem, co tutaj mogę zrobić, bo tutaj jest jakaś ikona na mapie. Tam jeszcze było domino. W karty nie gram, bo nie umiem. Ale w domino, w, w domino. Tak, w domino możemy zagrać.
Just think, we wouldn't be here if you and me hadn't cleared the place out.
I'll be happy when we move on, to be honest.
Anyone gonna play some dominoes with me?
Yeah, all right.
So where did you learn to play?
Saloons, dives growing up. By eight, I was playing piano every night in a cat house.
<laughs> Really?
It weren't no life for a child, but I learned a few things.
Okej. Wyświetl kostki. Okej, dobra. Czyli musimy połączyć z którejś ze stron. No to łączymy. Mamy dużo szóstek. Mamy aż trzy. Więc łączymy pod szóstki. Niech i tak będzie. Wybierz kostkę.
Pass.
Już? A, dobra. Myślałem, że już przegrałem. <laughs> Hmm. Dwójeczką, no dobra. Innego wyjścia nie mam, bo piątek nie mam.
Pass.
Okej, czyli ona nie ma dwójek. To dobrze wiedzieć. Dobra, to robimy tak. Czwóreczka.
Jenny used to love playing dominoes. Miss that girl.
Ha, well.
Kurną, to chcę. O, tak, dobra.
Pass me for now.
No, not me. Yep.
Dobra, wygrałem.
Shit, fine, here.
I remember you used to play dominoes with Mary.
Dobra, zagramy jeszcze raz.
Yeah, sometimes.
I always liked her.
Może też wygram.
Me too, but you know how life is.
A bo tu mam te punkty.
You know it ain't easy.
Oh, I do.
Ciekawe co te... A wynik docelowy sześćdziesiąt, okej, dobra. Czyli musimy sześćdziesiąt punktów uzyskać. Niech będzie. Yy, V, kostki pokaż. Dobra, od czego by tu zacząć? Coś, czego mamy dużo, czyli szóstki. Mamy dużo szóstek, więc idzie szósteczka na start. Piąteczkę też mamy, wykładamy to.
Nothing for me.
Ona nie ma szóstek, dobrze wiedzieć. Nie mam szóstki. Dobra. To z czwórką.
Huh, okay, okay.
Ona ma dwie czwórki. Dobra, lecimy tak. Ale się fajnie zawija zrobił.
Nothing passed.
Dobra, zobaczymy, co ona tam ma.
Nah.
O nie.
Pass.
On. I?
If it means that much to you.
Po siedem, okej. Dobra. Nie no, gramy do końca, do sześćdziesiątki pełnej. Może wygram. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak teraz, jak teraz przegram, to nie kontynuuję. <laughs> Zobaczmy. Dobra. Od czego by tu zacząć? Od dwóch szóstek. To jest naj, naj, najbardziej punktowane. Więc odkładamy dwie szóstki. Ona ma jedną szóstkę, jedną puste. Ja mam jedną szóstkę, jedną trójkę. A trójek mam dużo. Czwórek nie mam, ale mam pustą kostkę. Jedną, z jednej strony pustą.
Let's see whose luck is in.
Dobra. Jedynkę mam.
Pass me.
Kurde. Chyba przegram.
Nothing for me.
There we go.
I...
Sorry, not much. <laughs>
Dobra, dwa punkty. dwanaście punktów premii. Okej. Okay. To lecimy dalej. <laughs> Gramy w domino. Normalnie.
Why not? Dzisiaj mam czas, więc dzisiaj odcinek może być dłuższy. Mi to tam nie przeszkadza. Okej. Mm, no to jak, jak zwykle. Na, na początek tą najbardziej punktowaną.
Pass.
Nie masz szóstek, koleżanko. To dobrze. Znaczy dobrze i niedobrze.
I'll pass.
O nie! O, najgorzej. Yy, mam pustą całą kostkę, wytyfy. Aż żal tego używać. Dobra, dwie czwóreczki. Ja czwórkę jeszcze mam, a ty? Masz czwórkę. Jedynkę też mam.
Nothing.
Ale nie mam dwójki.
Pass. Pass.
Kurde.
Domino.
Good for you, I guess.
Not bad.
Okej. I ile punktów za wykorzystanie wszystkich?
Well, you ain't gonna be too excited, I'm afraid.
A, dziewięć tylko. Dobra. Lecimy dalej. Dążymy do sześćdziesiątki. <laughs> Mam nadzieję, że się tu nie zanudzacie. Ale, ale nie wiem, mam ochotę pograć w te domino. Bardzo mnie cieszy w grach, kiedy są jakieś aktywności takie gówniane, poboczne, takie kompletnie nic nie wnoszące do gry. Mm, czego mam dużo? Mam dużo dwójek. Robimy tak. Na przykład, nie wiem, fakt, że w Gothicu można usiąść sobie na pieprzonym krześle. To jest dla mnie super opcja. Naprawdę. Bardzo mnie to cieszy. Że w tak starej grze można zrobić takie bzdurki. Czwóreczka, mamy czwóreczki. No, coś czuję, że tutaj wygram. I to ładnie nam chyba pójdzie. O nie. A dobra, to jest puste. Robimy tak. No nie, jednak ma tą jedynkę.
Pass me.
Kurde.
Pass me for now.
Powiedz, że masz więcej niż pięć, proszę.
Looking good. If it means that much to you.
Kurde. Czemu ja dostaję tak mało punktów? Ja dostałem, nie wiem, piętnaście.
Wynik docelowy sześćdziesiąt. Czy jak do, do, dobiję sześćdziesiąt, to wtedy wygrywam całą rozgrywkę? Nie wiem. Szkoda, że więcej osób nie można zagrać, bo tu są jeszcze dwa te takie te rządki. Dobra, no to co, zaczynamy od szóstek, jak zawsze.
So.
Od tej najwyższej liczby. Drugą szóstkę też dajemy. Piątkę. Piątkę dajemy. Z dwójką na końcu, dwójkę mam. Dwójka czy puste? Uuu. No ani to, ani to. Ale jak ona miała dwójki, no to robimy tak. Dobra, ma puste jeszcze jedno. Dajemy trójeczkę.
No, not me.
O, w dupę. Ej, tak nie wolno. Dobra, same czwórki.
Pass.
Okej, wygrałem, świetnie.
Domino.
Wspaniale.
Yep, there.
Sorry, not much.
Ile punktów? Trzy punkty, niestety.
<laughs>
<laughs> Ale dużo. Dobra, już mamy połowę. O, to może być długie. Ona ma jedną czwartą, nawet nie. Ale zakładamy, że wygram. Jeżeli jakaś tam jedna partia ładnie pójdzie. Cały czas mam te szóstki same. sześć i sześć.
You wouldn't think not so long ago we were freezing to death on top of a mountain.
Lubię te szóstki.
I was thinking the same thing.
Okej, dobra. Dodajemy piątkę, jedynkę. Piątkę, jedynkę, bo nic innego nie mogę postawić. Mm, puste z czwórką czy jedynkę? Nie, puste z czwórką dajemy. Czwórkę mam. Tej pustej najlepiej to w ogóle nie używać. Czwórka z trójką. Mam i trójkę, i jedynkę, więc dobrze. Nie, i trójkę. Nie, nie mam, no, mam trójkę, tak, mam trójkę, no. Mm, dobra. Po której stronie? Po tej, nie, nie, a bez różnicy w sumie, po której.
Nothing passed.
Pass me for now.
Dobra, mamy wygrywanko.
Okay. Yes.
Tutaj mamy dużą przewagę na stówę.
If it means that much to you.
No, trzy punkty, dobra. Yy, nie dużą, ale mamy jakąkolwiek przewagę. No przez to, że miałem tą jedną kostkę pustą. Dlatego się w ogóle nie opłacało wystawiać.
No, powiem wam, że jakbyśmy grali na więcej kostek, na przykład na dziesięć, a nie na... No ile tam na siedem chyba gramy? Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, no na siedem. Jakbyśmy grali na przykład na dziesięć, no to... Ee, no to co? No to by to miało większy potencjał taktyczny troszkę. Dublety mają pierwszeństwo nad czymś tam, ale nie wiem nad czym. Dobra, dajemy to. Nic innego nie mam, w ogóle pokrwawiony ten stół. Mog-, mogły być jeszcze jakieś plamy po szykach i czymś tam. Jedyneczka czy dwójeczka? Jedyneczka musi pójść. Oczywiście tą bardziej punktowaną dajemy. A dwie piątki. Fajnie.
Pass.
O, świetnie. I co, masz pustą? Masz pustą.
I'll pass.
Kurde.
Nothing for me.
Yes.
No, może być niedobrze. A nie, no ma trzy kostki, dobra. To luz chyba.
Sorry.
trzynaście punktów, no.
Not much.
To gites. trzynaście punktów premii. No i pięknie. I to może być już ostatnia gierka. I zobaczymy, jak nam wyjdzie. Dawaj, Abigail. Pokaż, na co cię nie stać. Szósteczki wystawiasz, okej. Szósteczki, też mam szósteczki. Więc dajemy szósteczki. Trójka była, piątki nie mam. Mam bardzo fajne karty. Nie karty, tylko kostki. <laughs> Karty. Ta. Jedyneczka, jedyneczka jest. Dobra.
Pass.
Z piątką, kurczę. To jest pusta. No to co, jedynka. Jeden punkt, tyle co nic. Kiepsko.
Nah.
O, bardzo kiepsko.
Pass. All right. All right.
Oj, kiepsko.
If it means that much to you.
Siedem punktów aż miała. Kurde. Jakbym użył tej pustej najpierw, to może byłoby lepiej. Dobra. I co, szóstka z piątką. Lecimy.
Trójka z piątką. Mamy, mamy trójkę z czwórką. Niech będzie. Mogłem użyć szóstki. Zepsułem. Dałem dupy trochę. Ale mam nadzieję, że tego nie, mam, mam nadzieję, że tego nie przegramy przez to. Jedyneczkę. Jedyneczkę mamy. Z dwójeczką. Dobra, jest szóstka. Możemy włożyć szóstkę.
Ain't this fun?
Nothing for me.
Nie masz szóstki. Świetnie. Dobra, to będziemy mieli domino chyba.
Pass me for now.
No, mamy. O kurde, o grubo.
All done and done.
Trzy jej zostały. Nice. No wygraliśmy chyba już.
Sorry, not much.
jedenaście, w sam raz, idealnie.
Come on. Ah, oh, that's just too bad.
Starczy. Wygraliśmy w domino. No i lecimy do pana Leopolda Straussa. Czy Straussa, nie wiem.
I have some serious concerns about your fashion choices.
So, we found the O'Driscoll's hideout, but no sign of Colm.
Ciekawe mnie, co ja tam mogę porobić, żeby tu były później ee, te, te. Wiecie co. Czy nie wiecie co. Eee, na, tam na górze się wyświetliły wszystko na czerwono, żeby to było w końcu.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Mister Strauss?
You busy, my friend?
Why?
I'll cut you in.
Loaning? Already?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you.
Of course. Who are they?
Hmm, let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mister Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mister Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Aye, and I'll make sure they see it in them terms.
Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business.
Okej.
I just miss him so much.
Dobra.
Of course you do. Goes without saying.
Zobaczmy, czy... Co to w ogóle jest za plusik?
You're gonna suffer. And life's gonna go on. That's the truth of it.
Nie wiem, co ja tu mogę zrobić.
I won't lie to you.
Fotografia. Eee. Serio nic nie mogę tu zrobić? Wytwarzaj ulepszenia, zobaczmy.
Mister Morgan, bring me some materials, and I'll be glad to make something nice for you.
I reckon I need to get my hands on some materials first.
Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz zobaczmy, bo nie chciałem wychodzić.
Ah, hello, Mister Morgan. I'm very into my gardening at the moment.
E, kwatera Artura. A, dobra, to są takie ozdóbki.
I'm very happy to make you something if you bring me the right materials.
Dywan ze skóry dzika, kuchnia polowa, główne ognisko. Yy, ognisko zwiadowcze. Mm, a bym chciał
I reckon I'm gonna think about it.
takie raczej przydatne ulepszenia. Może tutaj za te pieniądze mogę robić ulepszenia.
Ah, Mister Morgan.
You seem chipper.
Well, where there's life, there's hope, my friend.
Nie wiem.
And?
Nie, nie chcę nic dawać i tak już jestem wystarczająco biedny. A jak nic nie mogę tutaj sobie zrobić, no to po co to? Dobra. Nie, nie mogę patrzeć na ten, na tą czapkę niedźwiedzia. Kapelusze. O, od razu lepiej. No, dobra. To w następnym odcinku zajmiemy się zbieraniem długów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. No i cześć.